Wylądujemy komuś na dachu? <laughs> Wiedziałem. Pyk. Dobra, y, mamy Forda Bronco nadal. Y, świetna robota, przygotowa, Horizon już prawie gotowa. Dobra, czyli za chwilę zaczynamy przygodę Horizon, także chyba mamy ostatni wyścig przed przygodą Horizon. Mm, dobra. Chcecie muzyczkę, czy nie chcecie muzyczki? Napiszcie, wtedy najwyżej włączę lub wyłączę. Yy, bo generalnie myślałem, żeby teraz bez muzyczki pojeździć, troszeczkę sobie samochodów posłuchamy. Bo naprawdę dobrze tutaj furki brzmią. W ogóle tutaj nagrywałem, yy, nagrywałem tutaj drifty Nissanem S trzynaście D Nuke. No taki wiecie, taki klimacik fajny. Ale koniec końców yy, tego nigdzie nie opublikowałem. No zobaczymy, mam chyba nawet jeszcze zapisy na komputerze. Więc kto wie, może, może, może gdzieś to udostępnimy. Dobra, standardowo lecimy Fordem Bronco, fajnie mi się tym jeździ. Meksykano, a jak? Zobaczymy, co się zmieni. I co, i próbujemy budować to wszystko jakoś. Oczywiście zapraszam, zapraszam was na Discorda. Tam macie informacje o mnie na bieżąco, a my teraz lecimy! No i wszystko z bułka dało się? Dało się. No i gitara, smacznego. <laughs> Wiesz, czasami takie głupie pomysły wcale nie są głupie. A jak coś jest głupie, a działa, pamiętaj, to nie jest głupie. Wylądujemy komuś na dachu? <laughs> Wiedziałem. sto procent byłem pewien, że wylądujemy na dachu. Ale skręcaj. Dobra. Co za fura? To jest jakiś Hummer? Chyba tak, słuchajcie, to jest jakiś Hummer. O, lubię ten tor, bo tutaj fajnie można ten zakręt fajnie ścinać. I to mega fajnie nam daje przyczepność, bo jest taki, wiecie, pod kątem. I mega, mega, mega spoko. Nie! Nie mów, że znowu nie mam tekstur, a jadę wyścig, nie? Nie no. Piękna sprawa. A może wy macie jakiś patent, jak wyłączyć yy, ładowanie się tekstur jakby przez sieć, żeby ładowały się tylko z dysku? Może jakaś komenda startowa w, w Steamie? Jeszcze, jeszcze wiem, co mogę zmienić. Mogę ustawić yy, priorytet Forzy na wysoki. Mhm. Ja zaraz to zrobię. Zobaczymy, jak to będzie.
O, zobacz, jak szeroko to wziąłem. Stary. Normalnie. Dziękuję. Dobra. Muzyczkę zamykam trochę głośniej i... Mamy pierwszy dom! Lecimy i zaczynamy swoją przygodę.
Ready to expand. Meet me in Mulegé.
Spotkaj Ramiego w domu Mulege. Dobra. To spotkamy.
We've been working on.
Aha, to jest ten pierwszy dom, ten Casabella, okej, okej.
There's an expression in Espanol you may have heard. But this is more than just my house is your house.
Mamy pierwszy domek, czaty.
This is about home and family.
<laughs> Sucha bułka, powiem ci, to jest bardzo dobre pytanie. Ale chyba na, na to odpowiedzi nie ten, nie znamy.
Welcome.
Dobra. Oficjalnie zaczęliśmy Forza Horizon pięć. Mm, najpierw pojedziemy na wyścigi drogowe, tak.
Well, we're cleared for takeoff.
Dobra. Lecimy. Chociaż nie powiem. O pierwszą kierownicę dostałem w prezencie na święta. Na święta, na urodziny chyba.
You have arrived at your destination.
Ale na własne potrzeby w lato? Mega spoko.
Horizon Bravo Niner! This is Horizon Bravo Niner! Do you read me? Look to the sky!
Wyglądam tutaj za wyścig.
Follow me and keep up! Ramiro! Is that you? Well,
O, tutaj... Jakie to ma hamulce! Halo!
the path takes us through the deepest part of the jungle.
Jak to skręca!
Do you trust me?
A jaka dobra fura! Ja nie pamiętam, żebym tym jeździł kiedyś.
Then follow the road. I will guide you from the air.
Dobra, my jakąś mamy tutaj taką traskę.
Is it just me, or does that sky look glorious?
Dobra, jak zwiększyłem na ten, to mi się już tekstury ładują. Więc spoko. Mm, dobra. O kurde!
We're slightly too late for this festival, I'm afraid. The name means
Chłop, jaką flarę ma za sobą normalnie. Gdzie my tu wjeżdżamy? A pod te piramidy, tak? Mhm.
covered by you, Ramiro Luis Miron, and the Horizon Festival.
Okej.
Hey Rami, I think I'm gonna take a look around. Find somewhere to put the beacon.
Czasami tutaj nie będziemy mieli tych wyzwań. To wiecie, znajdź to, znajdź tamto? Ta. Mm, dla nadajnika radiowego. Gdzie, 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 gdzie ja to mam znaleźć?
Co, chyba będziemy po prostu jeździć, nie? A, dobra, to tak było, pamiętam. Tu się już pokazuje nam. Oła. Eee, uruchomić tryb zdjęcia. A ja pod czym miałem zbindowany tryb zdjęcia? Pod tym. Jest to? Czaty, to jest to? E, jak skończysz tą fabułę pustą, to dawaj trzynaście po drift. No, pewnie. Będziemy budować driftowozy, tam nie ma w ogóle żadnej opcji, że nie. No, oczywiście. Na razie sobie ogrywamy dzisiaj fabułę, nie? Driftowozy będą budowane, to sto procent. Um, znajdźmy nadajnika radiowego. Ała. Mm, no ta. Herbatkę mam, zaraz sobie herbatkę myślę odpalę. Co my tutaj mamy? O, tam coś mamy. Ogólnie myślę, że to też pokazuje nam mało wiele, gdzie my musimy jechać. E, samolot Ramiego wyjście. Nie, ja wyszedłem już! Nie mów mi, że już wyszedłem i nie, nie zrobiłem podpunktów. Nawet mi nie mów.
The storms can be bad, but the ancient peoples of this region knew the value of the rain.
To ja z tego wyszedłem.
<laughs> I am fine. I don't plan on being discovered here by the next archaeological expedition.
Dobra, wszystko git, mówi, że I'm fine, to...
Do you, my friend?
Yy, w ustawieniach chyba masz dźwięku, co?
Place is definitely nicer than
Głośność yy, C B Radia?
Let's get moving.
Albo w Trackers M P gdzieś tam może.
I'll navigate
Powiem ci, że nie wiem, nigdy w sumie nie wyłączałem.
to the coast.
Kwestia też jeszcze przez co grasz, nie? Albo w ustawieniach rozgrywki? Radio, coś takiego?
Do your
Już nie, radio masz też zwykłe w Eurotrucku i masz C B Radio, tam są dwa radia.
storm. Fear nothing. Roadworks. We have to cut through the swamp. Take a right.
O, ale złam się tutaj.
Like mud, my friend.
Oj.
Couldn't like it more. Let's do this.
Jakieś zwierzątko nam tam przebiegło. Ale wyminięte. O!
Hold on.
Ale powiem wam, że ta kierownica generalnie jak już wpadnie w takie te, że tak lata bokiem, naprawdę <laughs> ciężko ją złapać.
Can I see those photos?
Ja bałbym się chyba grać na tych Fanatecach Direct Drive, te, tych D D dwa. Tylko one mają dwadzieścia pięć nanometrów. Moja ma cztery i już jest tak mocna. To co dopiero jest tam? No dobra, chyba jesteśmy w Tulum? Nie, nie jesteśmy w Tulum.
To the weather.
Dobrze, nie mamy tego na czas, tylko po prostu sobie jedziemy, więc możemy sobie tak bez presji jechać. Mogę z wami pogadać. <coughs> Oj, oj, oj. Kaszelek. Dobra.
You know, I think this will be the perfect spot.
No jak mówi, że będzie idealnie, to chyba tak, nie?
I think you're right.
No ładnie. Mono. Mhm. Okej.
No, piątego poziomu nie wbiliśmy, więc nie mamy losowania.
You made it! No thanks to Ramiro, no?
Jakby mi tak nisko samo-, samolot nad głową przeleciał, to ja nie wiem. Delikatnie bym się wystraszył.
Welcome to Horizon Apex.
Witaj w Horizon Apex. Mm, dobra.
This is what you've been waiting for, my friend.
A co za zawody?
To see what you can really do.
A to są te wyzwania, ta? Ja nie chcę tych wyzwań robić, jakoś tak powiem wam szczerze. Nie, nie, nie chętnie. Mm, dobra, możemy sobie ten sprint polecieć. Sobie pojedziemy Suprą. Mamy nowe fury. Mm, Focus R S. Na tym, dobra. Zaczynamy. Trzy kółka. Tor myślę, że jest taki mało wiele. Mm. Nie, jeszcze na razie nic nie robiłem. No dopiero w sumie teraz ją wziąłem, wiesz? Ciągle jeździliśmy tym Fordem Bronco. Może po tym wyścigu coś, coś podziałamy. Kręcaj. O kurde. Za duża moc, nie opanował. Pa, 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 re, tu, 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 tu. Dobra, jesteśmy trzeci. Myślę, że to jest pierwsze kółko, to tam nie ma, nie ma w ogóle problemu, żeby jeszcze ich wyprzedzić. Na grubość lakieru, ale się zmieściliśmy. Dobra. Pyk. I już jesteśmy pierwsi. Teraz tylko nie stracić pozycji. Myślę, że będzie git. Podoba mi się ta Supra. Kurde, naprawdę ładna jest. O. No już pewnie nie jest taka ładna. <laughs> Ja jeszcze, słucha bułka, nie mam sprzęgła w ogóle. <laughs> Ciągle gram na automatycznej, wiesz? Jeszcze nie ustawiałem manualnej. Dohamowanie. Jeszcze trochę po wewnętrznej. I lecimy. Tu jest dosyć taki zdradliwy łuk. Tak samo jak ten ostatni. Wydaje się niby łagodny, ale tutaj trzeba dosyć schamować. No ale według gry nawet sto siedemdziesiąt da się tutaj wejść, więc... No ciekawie, ciekawie. Hamuj! Dobra, teraz na razie nie wypadliśmy na tym zakręcie. Teraz się udało. Chyba. No, pra-, prawie po linii. Przeciwników nie widać, gdzieś zostali daleko z tyłu.
Myślę, że chyba nie ma źle. Szarpie ta kierownica, że... Uff. Hamujemy lewo i na ogniu. To już było blisko, teraz trochę może lewa noga i na bucie, na bucie. Nie. Można to było zrobić szybciej. Ja trochę za bardzo do wewnętrznej pojechałem. I mnie wyniosło, ale co, mamy kolejny wyścig zakończony.